Nakręcaj!
Sytuację trzeba nakręcić, no. Sytuacja jest...
Poszkodowana z frontu wróciła.
Beczka jest, panowie, znaleziona.
O!
Znaczy, kurczę, się kupić, nie? Cześć, cześć. Na miłej czeka już.
Dobrze się składa. Nie będziemy mówić na wizji, ale rozmawialiśmy o pewnej osobie, która tu pewnej osobie jest winna parę pieniążków.
Aha.
Że jak nie będzie chciała dać po dobroci, to się skończy w beczce.
A pan, proszę pana? Zimowy, zimowy misio? Pan niestety. Ty masz jakiś napój dla mnie?
Oczywiście.
O, no to miło, no.
Znaczy nie wiem, to ale taką
Byłeś u dziadka? Dziadek dzwonił.
Oczywiście.
Mówi, że byłeś...
Zakupy zrobiłem.
może takiego si...
O, jasne, dzięki. Super, mi się pisze.
No co ty?
Dzięki.
Co to jest?
No ja to jak dzieciak jestem, wiesz, wiekowy to już te kulki.
A, takie do mleka.
No, no z twarożkiem na świecie. Zęb, problemy z zębami to wiesz jak jest, nie?
A jak to robisz?
No przypuję.
Najpierw mleko czy płatki?
E, najpierw płatki, później to dosypuję na wierzchu. Ja mleka, mleka, mleka już nie jem na
Zamknij bramę.
Dobra, przecież kurwa nie
razie.
A potrzeba mleko?
mamy...
Proszę?
Potrzeba mleko?
Na razie nie, bo mam jeszcze w proszku, <laughs> kurwa, z następnego roku.
W środku jest dobre, bo...
<laughs> Ostatnio zjem ten, z, z tym i z serkiem jogurtem. Ten.
Polec należy. No usiądź.
No przecież ale mogę postać?
Nie reklamuj.
No.
Bo cię kurwa zbanują za reklamę, kurwa, Coca-Coli, kurwa.
No. <laughs> Ty, no gdzie ty znikłeś? O, fajka jest. No, no to.
O, właśnie widzowie, jakby ci co nazywają nas patologią, nie jesteśmy patologią, bo o, to jest Coca-Cola.
No. Coca-Cola.
Coca-Colę też pijemy, to nie jest tylko tak, że alkohol.
Oreo.
Oreo. Musztarda. Gdzie ty znikłeś?
Nie stardą się nie
Słoneczna.
Kto ja?
Elegancka.
No co, codziennie u ciebie po trzy razy jestem.
U dziadka byłem.
Kurwa, nie dzwonię do ciebie.
Dobra, sobie zakupy zrobiłem dzisiaj mu, kurde.
Aha. A wino jakieś było?
Też.
To dobrze.
No trzeba niestety yy, osobę, wiesz.
No bo chciałem do tego biura iść z tobą, tam ja się chciałem też na jakiś przy, przy tego właśnie.
No to się wybieramy chyba.
No nie ma jutro.
Jutro jest jaki dzień?
Wtorek.
To jeżdżę.
Wiosenny. No to jedzie, a ty kiedy do biura idziesz? Idziesz w ogóle?
Jadę, no przecież do dziadka jeżdżę codziennie. No, dlaczego ty się śmiejesz?
Aha.
Ja byłem zakupy mu zrobił, a ty, a ty się śmiejesz, kurwa.
Nie, no dobrze, gratuluję, nie. No, no wiesz, ja, wiesz, wiesz, no ja śmieję się, no, wesoły jestem, wesoły Romek.
Ja byłem u niego, ja byłem u niego rano, zakupy zrobiłem, kurwa tego, a ty się ze mnie śmiejesz?
No, no nie z siebie, ja jestem wesoły Romek, no. To się śmieję ze wszystkiego, no.
Ja byłem swoje dzwonię.
No i bardzo dobrze, cieszę się, że sprawy się układają.
No tu usiądź, torbę zostaw.
Tele, te, telewizory, widzę tam jakiś ten. No panowie, wyszliście na wyższy level telewizory.
Wszystko jest. Tak.
Kurde.
Tu się ze mnie śmieje. A ty gdzie byłeś?
Ja to codziennie jestem, nie?
No zamknij byłeś. Czapkę masz zajebistą, bo mi podoba mi się ta czapka.
To kurwa trzy zgubiłem, ani jednej nie mam. No, nie.
Szar. Ty jesteś ty, ty, no to rekin, nie?
Jaki szark? Czytaj trochę. Jaki rekin? Jaki? Z zrozumieniem.
Pod woda.
Co jest napisane? Jaki szark?
Wow.
No.
Uważaj.
Spitfire.
O, Spitfire. No, szark. <laughs> Okulary. Dzięki.
Nie zamatuj.
O, żeby nie było, że to jest jakiś tego, no. Wszystko jest. Czekaj, dzwoni ktoś.
Zdobyczny.
Czekaj, dobra, Marek. Zrób klapsa, bo ktoś dzwoni, firmy dzwonią. Dobra, dzięki.